Witam. Dzisiaj pokażę Wam, jak mieć sapera na Windows 10. Aby to zrobić, jest potrzebny VirtualBox, VMware lub inne maszyny wirtualne, albo komputer stacjonarny lub laptop ze złączem USB, gdzie systemem operacyjnym jest Windows XP. Do tego drugiego potrzebny jest pendrive. Gdy już włączyliście komputer lub maszynę wirtualną, wejdźcie w Eksplorator Windows i poszukajcie pliku winmine.exe, jego ścieżka to C Windows System 32. Znaleźliście plik? Na VirtualBox w zakładce urządzenia na górze jest opcja przeciąganie i upuszczanie. Zaznaczcie gość do gospodarza i przeciągnijcie na pulpit komputera. Na komputerze z Windows XP skopiuj plik na pendrive'a.